Szanowni Państwo, witam Państwa na konferencji prasowej. Ja chciałem się odnieść do dzisiejszego porządku Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych. Jak Państwo wiecie, o godzinie piętnastej zbierze się komisja, aby rozpatrzyć pilny rządowy projekt na temat ustawy o zmianie granicy. Ten projekt jest, pokazuje, w jaki sposób Prawo i Sprawiedliwość działa, jak działa dzisiaj polskie państwo, dlatego że dopiero wczoraj o dwudziestej drugiej projekt trafił do Sejmu, otrzymał numer druku, nie posiada żadnych opinii, a dziś o godzinie piętnastej musimy procedować nad nim nad komisją, a o dwudziestej drugiej trzydzieści, jak Państwo wiedzą, pod osłoną nocy będziemy nad tym projektem debatowali podczas drugiego czytania. Chciałem powiedzieć, że ten projekt jest przykładem, w jaki sposób zarządza się polskimi granicami, dlatego że rząd miał możliwość ogłoszenia stanu wyjątkowego na dziewięćdziesiąt dni, a potem przedłużenia go na sześćdziesiąt, a więc można powiedzieć, że swoją decyzją o trzydziestu dniach stanu wyjątkowego i potem przedłużenia o sześćdziesiąt zmarnował sześćdziesiąt dni. Okazało się, że te sześćdziesiąt dni stanu wyjątkowego nie, nic nie poprawiło na polskiej granicy, w związku z tym w tej chwili rząd próbuje obejść ustawę o stanie wyjątkowym i wprowadza przepis mówiący o tym, że to minister spraw wewnętrznych i administracji swoim rozporządzeniem będzie na określonych odcinkach wprowadzał stan wyjątkowy. Ten zapis mówi, że będzie można, zapis ustawy mówi o tym, że będzie można wprowadzić zakaz przebywania niektórych osób, ponieważ gro osób, które będą mogły przebywać, są wymienione w dalszym katalogu, na terenie przygranicznym granicy Schengen. Co to oznacza, że przygotowane są również rozwiązania na możliwość takiego samego wprowadzenia przepisów na odcinku również granicy ukraińskiej. To minister spraw wewnętrznych określi, które gminy, które miejsca będą objęte tym zakazem. I dziś nie wiemy, czy to będzie tylko te sto osiemdziesiąt sześć miejscowości, które są w ustawie wpisane, czy też będą te również inne miejscowości, a w każdej chwili nie trzeba będzie sięgać do konstytucji, nie trzeba będzie sięgać do stanu wyjątkowego, stanu wojennego, sięgnie się tylko do rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych i minister w swoim rozporządzeniu może poszerzyć, dokonując nowelizacji o kolejne po prostu miejscowości. Więc uważamy, że, że to jest powiedzmy dzisiaj obejście parlamentu, rękoma parlamentu, rękoma posłów chce się po prostu usankcjonować, powiem, konstytucję i danie pełnej władzy ministrowi spraw wewnętrznych po to, aby minister spraw wewnętrznych mógł sterować i mógł zakazywać po prostu osobom przebywania na terenie tej, powiedzmy, granicznej. Bardzo proszę, pan poseł Krót.
Dzień dobry Państwu. Konkretnie zapis brzmi, jeżeli dotyczy dziennikarzy. W uzasadnionych przypadkach właściwy miejscowo komendant placówki Straży Granicznej może zezwolić na przebywanie na czas określony i na określonych zasadach w obszarze objętym zakazem.
Wiceminister M S W I A komentuje, dodaje o możliwości pracy dziennikarzom na terenach przygranicznych w sposób uporządkowany. Co to znaczy? Ja jako poseł województwa podlaskiego przebywający na co dzień w, w obrębie tego stanu wyjątkowego widzę, jak to się dzieje i nic to dla państwa się nie zmieni. To będzie regulowane z, z przysłowiowego palca, że jedna stacja będzie mogła przebywać, inna nie będzie mogła przebywać na tej stacji, na tej, na, na tym terenie. Komendant jeden będzie mógł zezwolić, a drugi, gdzie będziecie, gdzie, gdzie będziecie państwo chcieli się prze, przemieścić, takiego z-, e, pozwolenia nie otrzymacie i zostaniecie odprowadzeni przez strażników granicznych do linii stanu wyjątkowego. Uważamy, że ten zapis jest, jest niewłaściwy. Lewica od samego początku apeluje, żeby dopuścić wszystkich dziennikarzy na, na teren, e, na teren przygraniczny. Powinno się to zmienić. Powinniście państwo relacjonować, a my nie powinniśmy czerpać wiedzy z mediów białoruskich, Federacji Rosyjskiej, czy też w ostatnim czasie pojawiły się zachodnie stacje po stronie e, białoruskiej. Tak nie może być. Mamy polskich dziennikarzy, którzy powinni w tym miejscu się znaleźć i relacjonować dla całego społeczeństwa, co się tam właściwie dzieje dwadzieścia cztery godziny na dobę. Także jesteśmy za tym, żebyście państwo byli w całości dopuszczeni. Dziękuję bardzo.
Ja tylko chciałem dodać, żebyście Państwo wiedzieli, jest kilkadziesiąt placówek Straży Granicznej. To jeżeli załóżmy Państwo będziecie chcieli relacjonować w jednej miejscowości, a dwa kilometry dalej będzie już od-, zawiadywała tą granicą inna placówka, to dziennikarz będzie musiał mieć dwa zezwolenia albo nawet trzy. Więc po prostu to, to uważamy, że jeżeli coś takiego miałoby miejsce mieć, to albo po prostu będzie to, powinien to komendant główny Straży Granicznej wydać zezwolenia, akredytację dla dziennikarzy, albo oddziału podlaskiego, czy lubelskiego, czy powiedzmy innego województwa. Dlatego jeżeli to ma być robić komendant posterunku Straży Granicznej, to pamiętajmy, że przy granicy czterystu paru kilometrów będziemy mieli potrzebę, będziecie Państwo potrzebowali kilkadziesiąt pozwoleń na to, żeby transmitować to, co tam się dzieje.
Szanowni Państwo, Prawo i Sprawiedliwość pod osłoną nocy wprowadza kolejne atrapy państwa. Wprowadza rozwiązania z państwa policyjnego i wprowadza rozwiązania, które ograniczają konstytucję, a wzmacniają władzę Prawa i Sprawiedliwości, ministrów Prawa i Sprawiedliwości. Ustawa, która ma regulować sytuację na granicy, to proteza stanu wyjątkowego, która to, co zmienia, to daje większe kompetencje szefowi, ministrowi spraw wewnętrznych i administracji i odpowiedzialność za to, co się dzieje na granicy, ma ukrywać. Brak dalej jasnego i czytelnego dostępu dla dziennikarzy. Organizacje pozarządowe wciąż wykluczone. Raporty medyków nie będą dalej publikowane. To wszystko jest Tym samym rozwiązaniem, co był, co gwarantował stan wyjątkowy. Różnica polega na tym, że Prawo i Sprawiedliwość chce to robić poza ramami Sejmu. Ta ustawa jest niczym innym jak uregulowaniem stanu wyjątkowego na stałe. Dzisiaj mówimy o granicy, dzisiaj mówimy o dwóch województwach, ale nic nie będzie stało na przeszkodzie w przyszłości, żeby wprowadzać czasowo de facto stan wyjątkowy w każdym powiecie albo w województwie, jeżeli będzie taka wola jednego ministra, bo działo się to będzie rozporządzeniem. W Polsce przez trzydzieści lat nie było tak restrykcyjnego prawa, wyjętego spod kontroli parlamentu, które obchodzi wprost konstytucję, które nie jest regulowane żadnymi aktami ustawowymi. To będzie jednoosobowa decyzja, polityczna decyzja, bo minister spraw wewnętrznych to dzisiaj polityk. Tak należy na tą ustawę patrzeć. Lewica nie poprze żadnych rozwiązań, które mają ograniczać prawa do komentowania przez dziennikarzy na granicy. Nie poprze rozwiązań sztukujących, protezujących stan wyjątkowy. Lewica nie poprze rozwiązań, które wprost godzą w interes publiczny, które demolują ustrój prawny, które w przyszłości Prawo i Sprawiedliwość politycznie może wykorzystywać przeciwko obywatelom. Takie ustawy powinniśmy wyrzucać do kosza, a nie procedować w Sejmie. Pod opowieścią o tym, że polska granica jest w stanie wojny, Prawo i Sprawiedliwość dokonuje skoku na demokrację i powinniśmy to czytać w taki sposób, powinniśmy mieć tego świadomość. Ochrona polskiej granicy to jest bezwzględnie sprawa priorytetowa dzisiaj. Ochrona polskiej granicy to granica, gdzie funkcjonariusze, gdzie żołnierze w pełnej świadomości i przy odpowiedzialnych dowódcach wiedzą, że mogą liczyć na swoich zwierzchników politycznych. Ta ustawa de facto to wyłącza. Funkcjonariusze i żołnierze mają przestać myśleć i wykonywać polityczne rozkazy. Na to nie może być zgody. Na pewno będziemy głosowali przeciwko tej ustawie, bo mamy świadomość, że takie projekty ustaw są złe dla demokracji, państwa, dla obywateli. Nie zmieniają nic, nie dopuszczają dalej możliwości swobodnego relacjonowania tego, co się dzieje na granicy. Więc nie ma miejsca na to, żeby tą ustawę naprawiać. Jest miejsce, żeby ją krytykować. Więc na pewno Lewica będzie podchodziła do tego w sposób odpowiedzialny, ale z brakiem możliwości poparcia takich projektów.
Pytanie w takim razie, co dalej? No bo tak, z jednej strony kończy się za dwa tygodnie stan wyjątkowy. Dzisiaj mamy szturm na granicę na przejście w Kuźnicy Białostockiej. To już nie stało się faktem. Co dalej w takim razie? Skoro nie ta ustawa, to co proponujecie? Żeby można było bezpośrednio, każdy mógł podjechać sobie na przejście w Kuźnicy Białostockiej? Nie mówię o dziennikarzach, ale o Nawet ustawa prezydenta.
Przypominam, że mamy rozwiązanie. Ale my mamy rozwiązania, rozwiązania, które dzisiaj wyznaczają granicę dwustu metrów, mówiące o tym, że nie możemy w tym terenie dopuszczać do środków transportu. Przecież to nie jest nic nowego, to wszystko obowiązuje. Nad tym, o tym była mowa na Komisji Spraw Wewnętrznych, minister to wie. To nie jest nic nowego, co się dzisiaj dzieje. Rozwiązaniem jest aktywna rola funkcjonariuszy Straży Granicznej i Policji plus wojska, które jest na granicy, wzmocnionego funkcjonariuszami z innych służb, które tam się znajdują. Po drugie, brakuje cały czas mocnego umiędzynarodowienia tego sporu. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość i minister Kamiński nacjonalizuje to, co się dzieje na granicy, a nie to umiędzynarodowia. My mówimy, dlaczego nie ma przedstawicieli większych innych służb i ściągnięcia Frontexu na granicę. Dlaczego cały czas zastanawiamy się, a nie reagujemy przy współpracy z NATO czy z Unią Europejską. Oczekujemy od prezydenta, na Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Uważamy, że premier powinien zrobić wszystko, żeby spotkać Radę Europejską w tej sprawie, w tej konkretnej sprawie, bo to nie jest tylko granica Polski, to jest wschodnia granica Unii Europejskiej. Te rzeczy się nie dzieją, a na samej granicy jesteśmy zobowiązani powiedzieć to wszystkim funkcjonariuszom i żołnierzom. Straż Graniczna musi mieć wsparcie obywateli, ale Straż Graniczna nie może być też instrumentalnie traktowana przez władzę. My chcemy, żeby granica była bezpieczna, ale bezpieczna granica to również taka, na której nie umierają ludzie. Nawet jeżeli są uchodźcami i próbującymi się za wszelką cenę przebić przez granicę, bo przebijają się, bo są instrumentalnie wykorzystywani przez inną władzę. Autorytarny reżim Łukaszenki.
Znaczy ja tylko chciałem dodać rzecz następującą. Otóż, szanowni państwo, myśmy od, przecież od drugiego września, kiedy został wprowadzony stan wyjątkowy, pytali się rządu, co dalej. Rząd miał trzy, miesią- trzy miesiące na to, żeby przygotować określone rozwiązania, ale nie rozwiązania, które omijają konstytucję. Dlatego, że y, przegłosowano ustawę, jak już pan powiedział, pan przewodniczący, na temat muru. dwieście metrów od tego muru wojewoda może wydać decyzję o tym, żeby tam nie przebywać. Natomiast są rozwiązania y, ustawowe, konstytucyjne. Jest możliwość przykładowo przerwania na jeden, dwa dni tej sytuacji, która jest i wprowadzenia ponownie stanu wyjątkowego na określonym obszarze. Natomiast to, co po prostu dzisiaj jest przygotowywane, po prostu daje pełną władzę w ręce, w ręce ministra spraw wewnętrznych, który może w każdej chwili zmienić swoje rozporządzenie, zmienić ilość powiatów, zmienić miejscowości i po prostu już parlament o tym nie dowie się tylko w postaci rozporządzenia, które ukaże się w akcie prawnym. Natomiast od tego są przepisy konstytucyjne. Z opozycją nikt nie chciał rozmawiać, nikt z nami nie dyskutuje. Przedłożono nam projekt i mówi, i mówi nam, mówi nam się dzisiaj, głosujcie za tym projektem, bo my chcemy w ten sposób chronić granice, ale już o tym, jak będziemy ją chronić, po prostu nie, nie, wam nie powiemy. My najpierw przed debatą chcielibyśmy zobaczyć rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych. Ja chciałbym zobaczyć, które gminy są objęte, na jaki okres czasu chce to wprowadzić, bo ustawa tego nie mówi. Mówi na czas określony, to może być trzydzieści dni, sto dni, dwieście dni, a może dwa lata. Chcielibyśmy zobaczyć rozporządzenie, które minister po prostu da, powiedzmy, do konsultacji, zanim zaczniemy dyskutować nad tą ustawą.
A w jakich okolicznościach innych widzicie Państwo, że mogłaby być ta ustawa użyta? Jak sobie wyobrażacie?
W zupełnie innych okolicznościach.
Ja jestem w stanie sobie wyobrazić władzę PiSu, która stosuje niedemokratyczne metody w wielu elementach, ale dla przykładu wyobrażam sobie strajki kobiet i walkę o prawa kobiet, kiedy Prawo i Sprawiedliwość wprowadza godzinę policyjną albo wprowadza innego rodzaju niebezpieczne rozwiązania antyustrojowe, między innymi zamykające miasta, gdzie odbywały się te strajki. To wszystko jestem w stanie sobie wyobrazić. Dla utrzymania władzy Kaczyński i jego spółka nie cofną się przed niczym. Zresztą nie chodzi tylko o Kaczyńskiego. Lewica od dwóch tygodni apeluje codziennie. Gdzie w sprawie granicy i bezpieczeństwa na granicy jest prezydent Rzeczypospolitej Polskiej? Gdzie jest prezydent? Gdzie jest Rada Bezpieczeństwa Narodowego? Gdzie są rozwiązania prezydenckie? Gdzie jest aktywność prezydenta? Nie wystarczy po nocy przyjechać na granicę, przywitać się z żołnierzami. To jest niegodne głowy państwa. Prezydent, przypominam, nie był na dwóch posiedzeniach, kiedy wprowadzaliśmy stan wyjątkowy. Prezydenta nie było, kiedy była informacja premiera o sytuacji na granicy. To jest prezydent, który abdykował z funkcji zwierzchnika sił zbrojnych w kryzysie na polskiej granicy. I o tym trzeba mocno i wyraźnie mówić.